Mam tutaj najzwyklejszą w świecie talię kart. Na razie ci nie będę jej pokazywał. Wierz mi, że jest zwykła, wierz mi na słowo.
Niech ci będzie.
Tak jest. Dlaczego ci jej nie będę pokazywał, za chwilę się dowiesz. Najpierw położę dwie karty. Czarną, czerwoną. Teraz tak. Będę kładł karty na czarną albo czerwoną, ale wybór będzie należał do ciebie.
Mhm.
Pierwsze trzy karty, dawaj, gdzie mam położyć?
Czerwona. Czerwona.
Po jednej, no.
Czarna. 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 Czerwona. Czarna. Czerwona. Czarna. Czerwona. Czarna.
Nie spiesz się, na pewno?
Mhm.
Gdzie?
Czarna.
Jesteś pewna?
Tak.
No dobra. Dwie karty jeszcze.
Czarna.
Jeszcze jedna.
Czerwona.
Dobra, to teraz zrobimy tak. Będziesz mogła położyć jeszcze dwie karty. Wybór należy do ciebie.
Czarna.
Tu i czerwona.
Mhm. Czerwona.
Teraz słuchaj, zrobimy tak. Oddzielimy je jeszcze kolorem. Teraz tu będą czerwone, tu będą czarne.
Mhm.
I również jak poprzednio, wybór należy do ciebie. Trzy karty gdzie?
Czarna. Czerwona. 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 Czarna. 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 Czerwona. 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 Czarna. Czerwona. Czarna. Czerwona. I czerwona. No i?
Sama dokonałaś wyboru.
No.
Sama dokonałaś wyboru. Więc tak. Przedzielimy je. Ty w ten sposób. Można dzielić ładnie, tak? O. Sama dokonałaś wyboru.
Mhm.
Przedzieliliśmy to w zasadzie na cztery kubki.
No.
Zacznijmy od tej pierwszej od ciebie. Czarny.
Tak, jasne.
Świetnie.
Coś sobie przekładałeś pewnie. O kurczę.
Czerwony. No i ostatnie. Nie mogłem się mylić.
No nieźle. Szacun. Dobre. To było dobre. Co nie lubię kart, to było dobre.
Dziękuję bardzo. Czy mogłem przekładać, czy nie mogłem? Oko kamery widziało.
Właśnie ja to koronka mi się podoba, więc ja bym taką całą
Mam tu przeciętą talię kart na pół.
Tak jest.
koronkową chciała, ale właśnie żeby miała tak plecy delikatnie taki,
Tak jest.
No.
nie do tyłka, tylko tak wiesz, tak do stanika, taki serek z tyłu, plecy, żeby miała odkryte rękawy, właśnie takie z tyłu koronki.
Ok. Mam coś jeszcze.
Mhm.
Nie no, dużo jest.
Już mam przepowiednię.
Dużo ciężko znaleźć.
To jest przepowiednia.
Można zajrzeć?
Możecie ewentualnie, no nie wiem, jak tam oni pewnie zbytnio nie chcą, ale na ptaka można by było jechać do Łodzi.
Właśnie nie. Na razie nikt nie zagląda. Za chwilę się dowiesz, co tam jest.
To mieliśmy sobie dużo, nie?
Najpierw to, co chcę, żebyś zrobił.
Przydawać.
No.
Wszystkie karty z tej strony są koloru niebieskiego. Standardowo.
Akurat sklepy z sukienkami, to tam prędzej kupisz pojedynczo.
Powiedz jakąś liczbę, cyfrę, obojętnie jaką. Ile?
Oni tam wiadomo ci cenę
4.
4.
zmieniają,
1,
Wiedziałam, że to powiesz.
tak?
2, 3, 4.
Wyżej, jak nie chcesz w hurcie, ale...
Ale ta na przykład laska w tej beżowej ładnie wygląda.
Ok.
Czekaj.
Teraz chciałbym, abyś
Mhm.
jeszcze raz powiedział jakąś cyfrę, liczbę.
Włosy ma też ładnie
No.
Wybór należy do ciebie.
8.
Ładnie, ale nóżki ma krótkie, nie?
8. Jesteś pewien?
Tak.
Wiedziałam, że to powiesz, Jezu.
Na pewno.
Tak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Włosy ma bardzo ładnie zrobione.
Teraz poczekaj.
Rzęsy sobie zrób.
Jeżeli za drugim razem pomyślałeś sobie liczbę, cyfrę 8, pod którą była piątka pik, jeżeli tutaj będzie drugi jej kawałek, to sztuczka w zasadzie się udała.
No tak. Znaczy, że wiesz, to fotograf będzie mówiła, tak, weź tam zdjęcia, bo ona też miała fajne zdjęcia, nie, że fajnie wyglądała, moja świadkowa była brzydka.
Ale pytanie?
Poczekaj, poczekaj, bo tam jest właśnie przepowiednia.
To czasami tak jest.
No.
Że te zdjęcia bardziej, wiesz, panna młoda wygląda super, a tu jakiś świadek ładny.
Sztuczka by się udała w połowie. Bo jeżeli będzie piątka i również przewidziałem piątkę, to sztuczka będzie udana.
No.
Także...
Pokaż najpierw tą.
A ja już też zaaranżowałam sobie kosmetyczkę.
Poczekaj, poczekaj. Ajajajajaj.
I to jedna osoba, nie?
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Magik się nie myli, magik się nie myli.
Cztery
Jedna rzecz, jedna rzecz, poczekaj, jedna rzecz, jedna rzecz, jedna rzecz.
Kurwa, jak tam będzie połowa czwórki, połowa piątki.
Tak,
Jedna rzecz.
9 wychodzi.
też moją mamę i proszę mamę.
A już Sylwia będzie u ciebie świadkowa, czy nie?
Wchodzi 9. Wybrałeś jaką chciałeś, tak?
Nie, Monika będzie u mnie świadkową.
Tak.
Co to jest Monika?
Cyfrę. Liczbę, liczbę.
Tu była czwórka, to była ósem.
Spośród wszystkich kart, które widziałeś, wybrałeś właśnie czwartą.
Monika!
Pod czwartą leżała
Która była
Czwartą czwórkę.
właśnie czwórka.
z Arturem.
Mhm.
Pamiętasz,
Najlepsze jest to, że
Mhm.
na kanapie siedzieli, no.
wszystkie te karty <laughs> są białe.
To Monika.
To jest jedno, to jest jedno. Akurat fajnie, że wybrałeś czwórkę, super.
Chyba dobrze sobie przynajmniej mam taką nadzieję.
To jest jedna część przepowiedni.
Ja też się bałam.
Druga część przepowiedni jest taka, że widzisz, te karty są z tyłu niebieskie.
Napisała, że chciała być świadkową mojej. Ale ja mówię, no po pierwsze, że już nie jest panną.
Ty wybrałeś piątkę.
To raz.
Jedynie właśnie piątka jest standardowo tak jak wszystkie karty powinny być.
Niby też zabobon, ale nie. On się tak kochał w mojej siostry. Ja wiem, jest okej, że ona taka będzie...
A wszystkie, jak widzicie, są kolorowe, mają jakieś obrazki.
No tam jest Spider-Man?
Ja nie wiem, ona była królową.
O nie, jednak nie.
Spiderman. Może jest Spiderman
No tak, że jeszcze
A ona...
gdzieś.
będzie nie, mówiła, że
Myślałem, że...
Barbery.
siada, paraponiuje.
Barbery. <laughs>
Tak, a inaczej zróbmy, nie?
Armani z Armenii.
I ja nie chciałabym coś to chce, nie?
I teraz tak.
Nie chcę, żeby rzucała sobie.
Dama z łasicą.
Nie pomogłabym jej tak tyle.
Najśmieszniejsze jest to, że karta jest podzielona.
Że wiem, że ona by przypuszczalnie, trzeba by było wyjechać w piątek i bilety poustawiać, tak?
To wyszła w ogóle czerwona, tu czarna, tu jest czwórka, tu piątka.
To ja z nią chyba nie pojedę.
Magik się nie myli, bo przepowiednia jest właśnie taka,
A z Moniką wiem, że pojedzie.
Kurwa.
jaką mówiłeś.
Że pojedzie wtedy.
Nie.
Pokaż to do kamery.
Ale na przykład to też nie, to też i wiesz,
Pokaż to.
Nie.
i tam
Nie.
Tak to wygląda, proszę Państwa.
śmiesznie jak sukienki, jak ma się to w Tak, tutaj to tak.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Tak, tutaj mamy, no, wezmę.
Operatorem kamery była Amelka. Rosemary Baby. <laughs>
<laughs> Tak musiałem dodać.
Zrobimy tak. Wiesz co? Łukasz, wysuń jedną kartę do przodu. Wysuń, jaką chcesz. Jesteś pewien?
No jestem.
To wysuń ją, połóż ją. Okej. Widziałeś, że wszystkie karty są inne?
Teraz widzę. Wcześniej tego nie widziałem.
Teraz widzisz. Wcześniej tego nie widziałeś, ale wierz mi, nie podmieniłem.
<laughs>
<laughs> Nie podmieniłem. Dobrze. Zróbmy właściwie jeszcze jedną rzecz. Amelka, widzisz, że karty są inne? Wszystkie?
No.
Ty jesteś ojcem Amelki, Amelka jest twoją córką, zgadza się?
Tak.
Więc zrobimy tak.
Nie przyznaję się.
Potasujemy karty, a nie mów tego przed kamerą, dobra? <laughs> To się zmontuje. Amelka, proszę cię teraz o jeszcze jedną rzecz. Chodź tutaj do mnie, chodź tutaj do mnie. Zrobimy taki test, czy rzeczywiście jesteś jego córką. <laughs> Żeby nie zasłaniać kamerą, potasuję jeszcze karty. Zrobisz jedną rzecz. Dowolnie w którym miejscu złapiesz karty, po prostu je przełożysz i położysz tę część, którą złapiesz, położysz obok, dobra? No to złap jakąś część. Dobra, połóż obok. Zaznaczymy kartę. Wybrałeś kartę. Nic z tobą nie manipulowałem. Kartę rozłożyłem na stole.
Nie.
Ty przełożyłaś dowolnie, w którym miejscu chciałaś, tak? Złapałaś kartę. Dobra. W takim razie sprawdźmy. Włożymy karty. Tak, zostały zaznaczone. Widać wszystkie karty inne. Potrzymaj karty. Łukasz, wybrałeś pierwszy kartę i to był król trefl. Czyli do pary podobną kartą byłby król
Wino?
wino. Zgadza się.
Uuu. Dobre. Sprawdzasz?
No, sprawdzam.
Wierzcie mi, ta mina <laughs> jest zdziwiona. Ja znam go trochę.